Mega Kot Studio. Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym z Five Nights at Freddy's Into The Pit. Nagrywam odcinek po odcinku, więc kontynuujmy, bo tak. Zadzwoń do mamy, dzwonimy do mamy. Bo w poprzednim odcinku miałem dzwonić do mamy. Tata kupił tą lampę <laughs> lawową na wyprzedaży garażowej. Dość retro, ale myślałem, że jest fajna. Gdzie jest telefon mamy? Mogę się schować przed osobnikiem morderczym. Nie będę potrzebował tego wentylatora, skoro lato się kończy. O nie, bo tu wszystko mówią o szkole, no why? Why, bro? Aha, jak biegam, to wykonuję więcej głośności. Mogę wyjść? Jestem. Korytarz drugi. Gdzie William mógł się schować? Nie wiem, idę. Mogę kucać jakoś? Dobra, zobaczymy, czy śpi w sypialni śmieć. No śpi, dobra. Widziałem telefon taty na nocnym stoliku, ale najpierw muszę go w jakiś sposób, żeby to wyszło. Może uda mi się przestraszyć go głośnym hałasem. O nie, no bratku, jakim głośnym hałasem? Może do kuchni i se zjem kabanosa? Kabanosa. O, pewno wystraszyć, lepiej się schowam. Jestem jadalnia. Do korytarzu. Boję się.
On idzie za mną, prawda? Jest tu mnóstwo ubrań. Telefon, telefon, telefon. Bratku, telefon. Otwórz ekwipunek. Jest, tu mam ekwipunki jakieś. Telefon, najśmieszniejszy, najbardziej przestarzały model, jaki można sobie wyobrazić. Jest zapisany numeru, to naprawdę jest na pamięć. Numer mamy powinien być gdzieś zapisany w domu. Okej, nawigacja jest taka. Lista kontaktów. Nie mam żadnej listy kontaktów. No dobra. Zamykam. I to jest w ogóle chyba nie, to nie wiem, czy to jest pierwszy FNAF, ale który nie zamyka się pod przyciskiem Escape. On idzie, on tu idzie, ja pierdzielę. O chuj, o chuj. Chowam się pod łóżkiem. Nie, on robi po prostu jakieś dziwne kroki. On mnie szuka. Mój pokój. Czy mam tu gdzieś moją listę kontaktów? Czy on mnie szukał? Czy on mi rozwalił ubrania? Czy to coś mi się wydaje? Gdzie może być zapisany telefon do mamy? Czy to jest lista kontaktów? Hydraulik 555325, mechanik 555277. Czy numery działają? Dzwonimy do mechanika. Oh yeah. Czekaj. 555 5 4 piątki 3 2 5, okej. I co ja mam powiedzieć? Halo mechaniku, w moim domu jest bomba. Albo tu. O, tu numer mamy! S! Ile mi to zajęło, nie mam pojęcia. Chowam się pod łóżkiem. Ekwipunek. Sprawdzam. 555 5683. Lepiej go nie zgubić znowu. 555 5683. 55683. 555 565 6 8 3. Mogę dodzwonić się do mamy? No Jezu, to jest taki dźwięk. Halo? Mamo, mamo, co pilne. Co się dzieje? Tata, on coś jest nie tak. Okej, zaraz tam będę. Pośpiesz się.
Do salonu, a tam jest wyjście. Tam może się spotkam z mamą, bo nie ma chyba innego wyjścia, prawda? Mam taką nadzieję. Owald. Musi być mama. Hej, mamo. Mamo! Tata został porwany, zastąpiony przez... Porwany, zastąpiony to jakiś żart, Oswald. To wygląda dobrze, powinieneś wiedzieć, że nie wolno udawać, że coś się dzieje, gdy jestem w pracy. Ale nie widzisz tego? Widzę, że tata jest w porządku. Nie wiem, co cię napadło, ale idź do swego pokoju i się uspokój. Muszę wracać do szpitala. Ale... Ojej. To już chyba wszystko zależy ode mnie. Tata musi być uwięziony w basenie z kulkami. Muszę iść do Jeffa. Dobra. Pewnie muszę poszukać jakieś klucze czy coś. Idą. Na balonik! Do piwnicy, do piwnicy, do piwnicy. Uderz pająki F? S. A. Nie wiem, co to ma być. D. Jeszcze jakieś minigierki tu. Dobra. Tylko do salonu i wyjść. Wychodzę. Ktoś tu jeszcze? Jest. Uciekamy przed tsunami. Salonu tak nie przeszukałem chyba.
Wyszłem. S? I do basenu z piłeczkami. Gdzie był basen z piłeczkami? Dom Oswalda, młyn, biblioteka, szkoła, pizzeria. Do pizzerii idę. Jest pizzeria, noc pierwsza, skórka. Jeśli jesteś skłonny, znajdź miejsce do tego, no. Idź do basenu z piłkami. Dobra. Siema, Jeff. No na to, że dzisiejsza specjalność to kawałek pizzy i napój za 3,50 dolarów. Tak samo jak każdego dnia. A tu nie będzie Williama, tu nie będzie Williama. Chyba że wróci do pizzerii, to będzie głupie. Zaledwie zrobiłem na super. Dlaczego Jeff je trzyma? No to są kamerami, no nie rozumiesz, gościu. Kurde, te drzwi są zamknięte. Aha. Gdzie jest to teraz? Jadalnia. A i tam jest basen z piłeczkami. Dobra, ale coś czuję, że chyba jeszcze Jeff nie posprzątał te wszystkie ciała. Dobra, do not use. O, te kulki trzepią się. Wchodzę na bombę. No a teraz muszę znaleźć tatę. Czyli tu są jakby dwa odległe światy? Coż, ten dzieciak płacze? Może potrzebuje pomocy. A tutaj znowu będzie William? Chyba nie, bo sobie wyszedł. A czyli jest jakby alternatywny świat, który pokrywa się z normalnym? What the fuck, bro? To jest... Pomóż mi, nie mogę się dostać. Jak się tam dostałeś? Ktoś mnie za połowę pchnął do środka. Czuję, że kostium się zaraz zatrzaskuje. Myślę, że mogę próbować śluby zrobione, zaraz znajdę tam. Ja pierdzielę. No kur...
Czekaj. Gdzie teraz poszli? No nie, no The Freddy FNAF Experience. No, jeszcze bardziej przerażająco kiedyś są rozczłonkowane, jakby ta półka była jakaś trofeum łowcy. Skrzynka bezpieczników. Tata kiedyś pokazał mi, jak ją używać. Sądzę, że to teraz pomogło. O, to jest Freddy FNAF. Mam zamknięte z śrubelką sam. Jeśli to ta sama pizzeria, to ciekawe, czy Jeff tam ma klucz? Znajdź klucz. No dobra. Muszę znaleźć klucz. Nie. Tak mówię, dobra, to nie. Kupon na Foxy, dobra, to nie. Aha, wyszedłem. Dokąd mam iść? Co mam zrobić? Do zobaczenia, tato? What? What the fuck, bro? To nie, to nie jest prawdziwe zakończenie. Może tu? Może wejdę do tego świata, aby tam wziąć klucz. Tam płaczę. Aha, czyli nadal nie ma tych animatroników. Dobra. Nigdy się nie wiedziałem, żeby Jeff tego używał. Wyjaśnia to wszystkie plamy na podłodze. Może w tym świecie mogę wejść. Zamknięte. Może Jeff da mi... Może w korytarzu imprezowym coś może znajdę? Aha, to jest zamknięte? No to jeszcze dalej, jeszcze dalej.
Korytarz imprezowy. Tu musi być gdzieś śrubokręt. Drzwi są zamknięte. Jezu, wywróciłem się, ja pierdzielę. Oj, tu coś źle wygląda. Panel kontrolny. Po co mi panel kontrolny? Tutaj będę grał w grę. Mogę wejść do magazynu. Magazyn jest tutaj. Tu będzie śrubokręt. Działo elektronowe? What the fuck, bro? Tu ochrona, to na pewno nie wejdę. Są zamknięte, no tak. Salonie gier może? Zasilacz jeszcze mam. Wszystkie gry z przeszłości nadal tu są. Wygląda to, że przez lata nieźle się zniszczyły. Żaden z nich nie wygląda nagrywany. Brakuje tu zbyt wielu części. Nie mogę tego tu użyć. Nie mam odpowiedniego przedmiotu tej szafki, lepiej szukać dalej. Chyba że... Bateria? Zasilacz? Działo elektroniczne! Elektronowe! Włączyłem. Ta gra jest gotowa, usunie to system tokenów na nieograniczoną grę. Wygląda na to, że są jeszcze bilety. Cieszę się, że przez te lata oglądałem tak naprawdę coś tam, coś tam. Strzelających do balonów. What? Co tu się odwala? Nie wiem, to jest jakaś gra. Aha, tu są parę chików, dobra. Wyjście. No to, że tam są jakieś bilety. Mam bilety jakieś. Nie będzie do odpowiedniego przedmiotu tej szafki, lepiej szukać dalej. Halo, Jeff, daj mi klucz.
Hej Jeff, masz śrubokręt? Mogę go pożyczyć? Zanim ci powiem, do czego potrzebujesz. Jeśli próbujesz włamać się do starych automatów, ktoś cię uprzedził. Nie, siodełko w moim rowerze jest luźne. Och, tak, trzymaj. Jeden w piwnicy, ale najpierw musisz coś dla mnie zrobić. Między nami nie płacę za wywóz śmieci, ale zapomniałem wyrzucić worek mnie wcześniej. Idź wyrzucić te śmieci, dam ci klucz, gdy wrócisz. Och, wezmę, ale weź tę latarkę, na zewnątrz robi się dość ciemno. Dzięki. Ale bateria jest na wyczerpaniu. Szukaj śmieci, jeśli się skończy, znajdziesz coś. Fuj. Mam latarę. Oh yeah! Ładuję. Ile ja mam? Ja mam 43 nagrania, ale większość to było szukanie i uciekanie, więc pójdę do młynu, tak? Młyn. Noc pierwsza. Wskazówka, może sprawdzić dziennik zadań w menu pauzy. Okej. Wyrzuć śmieci. Halo? O, mam latarkę. Nie powinienem marnować Aha, dobra. To nie. Matryca puzli. Młyn zamknięto 3 lata temu, prawie wszystko inne w tym mieście jest zamknięte tego samego czasu. Fuj, jestem pewien, że te śmieci leżą tutaj od tego młyna. Pułapka na szczury? Fuj. Nie, ja chcę do młynu właśnie. A tu mam worek XD, jestem takim śmieciem. Okej. Mapa tak wygląda, że do młynu idę. Bez noc pierwsza. Że noc pierwsza jest taka trudna? Tu mam coś zrobić, tu mam coś zrobić, dobra. Worek na śmieci. Weź klucz, dobra, czyli idę do pizzerii. Wskazówka, jeśli ciągle przegrywasz, staraj się nie dać złapać. Dobra. Niezła wskazówka, by the way. Siema. Nie, ja chcę z tobą porozmawiać. Dawaj klucz. Dzięki, dzieciaku, uratowałeś moje plecy. Trzymam narzędzia w piwnicy. Użyj tego klucza, aby tam się dostać. Dobra, mam klucz do piwnicy. Nice! Idę po śrubokręt i uratuję dzieciaka. I skończę chyba film, bo jest długi. Czy ja idę do piwnicy? Idę do piwnicy, dobra. Okej, scena. Czekaj. Też teraz wiem, do czego była ta scena. Nadal nie mogę wierzyć, że to miejsce jest jakimś domem animatroników. No, rel.
Nie, nie, nie. Wyłączyć mam. Trójka. Klucz do piwnicy. Wchodzimy. Wchodzimy do klucz. Do kluczy do piwnicy. Hejha. Uch, wygląda na to, że pod spodem jest bateria. Mam baterię. Ale gdzie jest śrubokręt? Chyba że czekaj! Jestem głupi, jestem głupi i głupszy, jestem głupi i głupszy, XD. Idę do basenu z kulkami. Chłopie, mam pomysł, chłopie. Wchodzę do basenu z kulkami. Bo to jest takie źle powiedziane, że wchodzę tutaj. Kurde, po co żeś się tutaj... Zapewne dzieciak już nie żyje. Czekaj, gdzie oni teraz poszli? Czekaj. No nie, no nie, no i ich nie ma, no to XD. Dla bezpieczników to pokazuj mi, jak jej używać. Nie sądzę, żeby teraz pomogło. Potrzebuję klucz. I tutaj będzie chyba nowy, co prawda? Mam śrubokręt. Dokładnie to czegoś potrzebuję. Dobra. Uratuj uwięzione dziecko. Okej. Idę uratować uwięzione dziecko. Idę uratować uwięzione dziecko. Ono dalej płacze, to nie jest dobre. Szybko, szybko, szybko. Ratuję cię, dzieciaku. Dobra, wyskoczył. Płaczące dziecko, uf, dzięki, myślałem, że będę tam uwięziona na zawsze. W jednej chwili rozmawiałem z przyjacielem, a potem... Okej, kolejne dziecko. Och, to brzmi jak on, może być w niebezpieczeństwie. Chodź, możemy go znaleźć. Czemu ja idę pierwszy? Halo? Nieważne, wynosimy się stąd. Czekaj, szukam mojego taty. Nie widzieliście takiego mężczyzny w niebieskiej koszuli, prawda? Masz na myśli dorosłego? Nie, nie widziałem. Słuchaj, człowieku, chciałem ci powiedzieć, że... Old boy! Szybko uciekaj, uciekaj!
No, co ty mi robisz, dzieciaku pierdzielony? Ja ci uratowałem, a ty mi... No, ciul. Spróbuj ponownie, jeszcze raz. Ale czekaj, no. Gdzie jest wyjście? Ja jeszcze nie jestem dobry w tej pizzerii. Tu będzie tyle montowania. O, co to jest? Ten portfel należy do taty, musi tu gdzieś być. Nice, mam portfel taty. Sprawdzić, kiedy sklep retro w naszym miasteczku była dostawa i pojawił się nowy robot Mechadelik, tata obiecał, że zabierze mnie tam go zobaczyć. Bardzo chciałem go mieć, ale tata nie miał pieniędzy. Ktoś go kupił kilka tygodni później, myślałem, że już nigdy go nie zobaczę. Okazało się, że tata go kupił. Pracował codziennie nadgodziny przez tygodnie, aby móc zrobić mi niespodziankę. Byłem taki szczęśliwy. Okej. Oj, bateria jeszcze, dobra, nice. Ku? Ta gra jest ciężka z drugiej strony, bo masz parę rzeczy do zrobienia, a... No. Dobra. Idę do basenu z kuleczkami. Idę do basenu z kulkami. No to ja jestem debilem pieprzonym. Czemu on... Basen z kulkami. Hop. Nie miałem za dużo czasu, żeby szukać taty, ale muszę najpierw wymyślić lepszy plan. Przepraszam, tato, dbaj o siebie, dopóki nie wrócę. Mam wrócić do domu. Okej, mamy dzień drugi! Widzimy się w kąciku. O kurde. Co to jest? Retrospekcja? Tak, to jest retrospekcja. To jadłem z tym. Jest Spring Bonnie, jest, jest, jest. Mama i tata i ja. Nie. Dobra, to w kolejnym odcinku to jest za długi odcinek. Nara.